Cześć, witam Was wszystkich na moim kanale Po prostu Nieruchomości. ósmego kwietnia opublikowałem filmik na temat tego, jak koronawirus wpłynie na rynek nieruchomości. Dzisiaj, po upływie dwóch tygodni, również chciałbym poruszyć ten sam temat, przedstawiając jeszcze bardziej aktualne dane. Zapraszam. Jak pokazują badania opublikowane przez portal Otodom, siedemdziesiąt dziewięć procent kupujących nie rezygnuje z zakupu nieruchomości, a jedynie podjęło decyzję o odwleczeniu jej w czasie. Kupujący zakładają opóźnienia i liczą na obniżki. trzydzieści pięć procent spośród planujących kupić nieruchomość uważa, że koronawirus w ogóle nie zmieni ich planów co do kupna. dwadzieścia sześć procent rozważa zakup tańszej nieruchomości, dwanaście procent dopuszcza zmianę wymagań dotyczących standardu metrażu lub liczby pokoi, a dziesięć procent bierze pod uwagę wynajem zamiast zakupu. Jednocześnie prawie sześćdziesiąt procent badanych liczy na to, że sytuacja na rynku wpłynie na obniżenie cen nieruchomości. Wśród osób, które planowały zakup mieszkania lub domu, prawie siedemdziesiąt procent wciąż aktywnie przegląda ogłoszenia. Kupujący liczą na ułatwienie związane z przeprowadzeniem transakcji online. Aż pięćdziesiąt procent z nich uważa, że wirtualny spacer może ułatwić decyzję o zakupie nieruchomości. Film byłby ułatwieniem dla trzydziestu sześciu procent, a uzyskanie kredytu hipotecznego online pomogłoby dwudziestu trzem procent ankietowanych. A jak do tego się mają ceny nieruchomości? Mniejsza liczba kupujących wcale nie musi oznaczać spadku cen. Kupujący dalej są aktywni. Deweloperzy czy prywatni sprzedawcy na rynku wtórnym nie planują obniżek cen. Natomiast, jak pokazują ogólnopolskie badania, takie same ceny jak miesiąc temu mamy w Warszawie, Wrocławiu czy Trójmieście. Taka sama sytuacja jest w mniejszych aglomeracjach. I co będzie dalej? Oczywiście wszystko zależy od tego, kiedy gospodarka stanie na nogi. Jeżeli sytuacja się zakończy, żadnych poważniejszych zmian na rynku nie będzie. Jeżeli jednak epidemia potrwa dłużej, deweloperzy będą szukać innych rozwiązań. Dane, które napływają do nas z Chin i Korei Południowej, mówią o tym, że sytuacja zaczyna się stabilizować. Jak wynika z opracowania Capital Economics, na rynku nieruchomości mamy już pięćdziesiąt procent transakcji tych zeszłorocznych. Jaki scenariusz przewidywany jest dla Polski? Polska w ramach tak zwanej tarczy antykryzysowej planu-, planuje wsparcie polskiej gospodarki. Z uwagi na brak choćby części środków planowany jest wydruk środków pieniężnych. W tej sytuacji inflacja jest nieunikniona. Jednocześnie lokaty bankowe i obligacje staną się mniej atrakcyjne. Część osób z uwagi na wysoką inflację i brak alternatyw do inwestowania zainwestuje w nieruchomości. Jeżeli ten odcinek miał dla Ciebie wartość, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Do zobaczenia!